Ogłoszenia duszpasterskie. Dzisiaj przeżywamy święto Podwyższenia Krzyża Świętego. Na każdej mszy świętej błogosławieństwo Krzyżem Świętym. Także gościmy w naszej parafii siostrę Dianę Kuczek z Łagiewnik z okazji dziewięćdziesiątej rocznicy objawień Koronki do Bożego Miłosierdzia. Siostra będzie rozprowadzała przed kościołem książki o świętej siostrze Faustynie, a pod koniec mszy świętej o dziesiątej, jedenastej trzydzieści, trzynastej po ogłoszeniach duszpasterskich da świadectwo swojej posługi. Dodatkowo po mszy o trzynastej będzie adoracja Najświętszego Sakramentu oraz Agapa. Wspólnota Faustinum działająca przy naszej parafii serdecznie zaprasza. O godzinie dziewiętnastej trzydzieści początek doby modlitwy różańcowej. Modlić się będziemy o dar powołań kapłańskich do naszego seminarium sandomierskiego. Dzisiaj uroczystość, jak wspomniałem, na Świętym Krzyżu, diecezjalna, jubileuszowa pielgrzymka o dwunastej msza święta. W Kościele w Polsce rozpoczyna się tydzień wychowania pod hasłem Wspólnota Nadziei. W środę o osiemnastej msza i nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Serdecznie zapraszam. W czwartek przypada święto świętego Stanisława Kostki, zakonnika, patrona Polski. Na mszę świętą wieczorną zapraszamy młodzież, dzieci z naszej parafii. W szczególny sposób zapraszamy młodzież przygotowującą się do sakramentu bierzmowania z klasy szóstej, siódmej i ósmej. W sobotę początek nowenny przed wspomnieniem świętych Archaniołów w kaplicy adoracyjnej. W sanktuarium świętego Józefa w Nisku odbędzie się jubileuszowe spotkanie mężczyzn, początek o dziesiątej, a o dwunastej msza święta. W przyszłą niedzielę święto świętego Mateusza, apostoła i ewangelisty. Na mszy o godzinie dziesiątej modlić się będziemy w intencji posłańców dobroci i animatorów wspólnot działających przy naszej parafii z okazji patronalnego ich święta. Dlatego tych wszystkich animatorów, posłańców zapraszam na mszę o dziesiątej. O jedenastej piętnaście w Dolnym Kościele będzie msza święta dla dzieci i błogosławieństwo tornistrów. Także o szesnastej trzydzieści modlitwa za zmarłych z racji trzeciej niedzieli miesiąca. W tym tygodniu o podjęcie dyżuru bardzo proszę mieszkańców bloku przy ulicy Zwierzynieckiej czterdzieści jeden, czterdzieści pięć i czterdzieści siedem. Sprzątającym w ubiegłym tygodniu składam serdeczne podziękowanie, również i tym, którzy przygotowywali dekoracje grupie dekoratorskiej.
Serdecznie zapraszamy chłopców z klasy trzeciej i czwartej do grona ministrantów w naszej parafii. Rodziców prosimy o akceptację i zachętę. Jednocześnie głęboko jesteśmy przekonani, że ci chłopcy służący przy ołtarzu jako ministranci będą wzrastać w atmosferze szlachetności, ofiarności i przyjaźni. Wszelkich informacji udziela ksiądz Adrian Kalek, który odpowiedzialny jest za grupę liturgiczną chłopców. Zapraszamy także dziewczęta do dziewczęcej służby maryjnej z Holanek. Opiekunem grupy jest ksiądz Krzysztof Mikulski i pani Ewa Bomba. W domu duszpasterskim przy klasztorze dominikańskim w każdym miesiącu roku jubileuszowego odbywają się katechezy. Najbliższa będzie dwudziestego piątego września bieżącego roku, rozpoczęcie mszą o godzinie osiemnastej. Pielgrzymka małżeństw i rodzin na Jasną Górę dwudziestego siódmego września. Diecezjalna pielgrzymka róż różańcowych w tym roku będzie do Sanktuarium Matki Bożej Dzikowskiej w Tarnobrzegu czwartego października. Zapraszam chętnych z róż, aby zgromadzić się wcześniej. Podam w najbliższych ogłoszeniach godzinę przy naszym kościele, po to, by następnie pieszo przejść w pielgrzymce do sanktuarium. Ten rok naznaczony jest hasłem Pielgrzymi Nadziei. Co prawda długa ta pielgrzymka nie będzie, ale przynajmniej symbolicznie, żebyśmy mogli przejść od naszego kościoła do Ojców Dominikanów. Również bardzo proszę róże różańcowe, aby uczestniczyć w wyznaczonym dla siebie czasie w dobie różańcowej prowadzonej w kaplicy Wieczystej Adoracji. Jak już wspominałem, również szóstego października odbędzie się parafialna pielgrzymka autokarowa na Jasną Górę. Wyjazd o czwartej, koszt sto złotych. Można zapisywać się w zakrystii. Zachęcam do nabywania kolejnego numeru Gościa Niedzielnego i Niedzieli. W najbliższą niedzielę w parafii Świętej Barbary odbędzie się spotkanie pielgrzymkowe dla pielgrzymów na Jasną Górę grupy Świętej Barbary, rozpoczęcie mszą o godzinie osiemnastej. Dziękuję wszystkim ofiarodawcom za ofiary przekazywane na tacę, przesyłane na konto naszej parafii. Za wszystkich naszych ofiarodawców w szczególny sposób modlimy się w czasie każdej środowej nowenny. Pozdrawiam parafian, gości. Życzę, aby był to czas spotkania z Panem Jezusem, otwarcia na Jego miłość. Dla solenizantów i jubilatów upraszajmy dar Bożego błogosławieństwa, aby w każdym dniu mogli cieszyć się wsparciem także Matki Najświętszej, Matki Nieustającej Pomocy. Dobrego wypoczynku, dobrej niedzieli. Szczęść Boże.